Nie ma jak na plaży, jak to mawiali, bo się marzy, że coś się zdarzy. A co może się zdarzyć na plaży? W Pobierowie. Mewki, mewki, mewki. <laughs> Mewki. To są te dusze o, po tych, co nie powrócili z morza, nie? Prawda, Grażynko?
Tak.
One tutaj grasują. Na plaży. Pięknie. W Pobierowie cisza, spokój. Mewki tylko grasują. O. I o, widzisz, jak się kłócą między sobą. Takie małe, takie większe, takie duże, takie mniejsze. Wszystkie sobie latają. O. Grażynko, chodź, spacerek robimy. Spacerek. Robimy spacerek. Morze spokojne. Morze ciche i spokojne. Zobacz, jakie piękne morze.
Tak. Tafelka.
Co?
Tafla.
W ogóle tafla.
Mhm.
Nie ma, nawet fali nie ma, zobacz prawie.
Taka przebojóweczka malutka.
E? O. Zobacz, te ładne są najmniejsze, nie? Takie fajne, a te większe?
Mhm. A te duże je gonią.
O, pu, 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 pu.
Oho.
To są dużo. O, tam im dali coś podziubać trochę.
Tak.
Tutaj, o, ten przyniósł dla nich, widzisz, specjalnie do jedzonka.
Aha. Mhm. Chlebek. Tak.
A jedzonka i on tu jednego, a jak się biją, widzisz, <laughs> w powietrzu.
Mhm.
To jest to, kochana. To co, idziemy spacerek?
Idziemy, to się tam wyjdziemy gdzieś bokiem.
A tam daleko, kochana.
Czemu?
No zobacz.
Daleko?
Taka daleko, daleko. Ja tam płynę do Szwecji. O.
To możemy wracać.
Ja tam płynę do Szwecji. Dopłynę do Szwecji. Taka mgiełka nad morzem. A może znajdziemy jakieś bursztyny? O! A po śnieżnej zaneci biały koń leci. <laughs> Czy to kubeł bursztynu? Nie. To laszka synowa, tak było tam gdzieś, prawda? O. Grażynko, kochana,
Fajnie od tego chleba.
Pobierowie najpiękniej.
Pobierowie.